Teraz który mamy kilometr już?
To jest 65.
65.
Na 70 idę do kibla, bo chce mi się sik. Fu.
No to jest 75.
No, 70 mówię.
Ale co 70?
Jak będzie, to ja idę do kibla.
To już się zatrzymaj. Już, idź.
Po co? Po co?
A ty masz też bezprzewodowe słuchawki.
Mam.
Ja pierdzielę! Ile moja koleżanka wrzuciła tych postów na WhatsAppa? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
No.
Coś nie wytrzymam, nie.
Myślałem, że jedynie sobie robi... Myślałem, że jedynie są posty w snapach, ale dobra.
No nie jedynie. Ale mi palce śmierdzą.
A jakaś koleżanka z mojej klasy robi zdjęcie z telefonem przed lustrem.
<laughs>
Najlepsze, że jest ona gruba. Dobra, ja idę siku ze dwu.
Me too. Matching. <laughs> Krzyki Michał! Dobra, on się nie patrzy, to tak mogę zrobić. No ja nie biorę za nogi, ja pierdzielę, dobra. Dobra, przestań kłamać, że jesteś w łazience.
No, ja jestem.
Tak, teraz? Ej, no. Ej, nie działa, nie działa twój glitch.
Dobra, jestem. Już.
Miałem wejść na...
Jaki?
No, jak się ślizgasz.
Jaki? No.
No co ty trzymasz przed sobą? Co to jest?
Nie ruszę się. Nie ślizga się, dobra. Chodź, idziemy.
Ale nie, nie sprzedawaj krucyfiksa.
Nie chcę.
Do walki musimy. Ej, właśnie mamy mało paliwa, musimy tutaj dotankować.
Ja wiem właśnie, dlatego idę.
Ale nie, my tu mamy pełno!
Chodź w to.
Co?
Nic. Ja tylko idę tego. Więcej wziąć.
Już mamy maksa.
La ra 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 ri ra ra ra.
Dobra, ja teraz idę na tego. Ja teraz idę na tego. Widzisz, na czym stoję? Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy grali w Death Rails.
Kupić ci tego trochę coala.
Czego?
Znaczy do tureta.
Amo. Do tureta, no.
No na dole.
To na górze ja tutaj będę teraz stał. Bo oni będą właśnie wysoko, więc muszę tu stać. Z boku nie mogę, bo będą mnie atakowali bardziej.
O, jest noc.
Take me higher.
Chłopie, ale stres. Ej, co wy za wygraną możemy dostać?
Wszedł. Wina i dostaniemy zapewne bondy.
Ale ile właśnie?
Nie wiem. Take me to higher.
Chłopie, nie wiedziałam, że my we dwóch tak dobrze gramy. Przecież z Saidem nie mogliśmy w ogóle przejść. Halo?
Tak, side'em nie, z kafelką.
Ej, a ty raczej... Tak, no bo kafelka w jakiś dziwny sposób dawał te gazety. Co nie?
Działa, działa. Dobra.
Co szybciej jeździmy?
A teraz przeczekamy sobie noc.
Ale co szybko jeździmy? Jak dasz do palaca z tyłu?
A są?
No da się takie coś chyba kupić.
Nie.
W ogóle zabiliśmy kapitana Prescotta, widzowie.
Widzowie.
No co, nagrywam.
Na pewno.
No tak!
Pokaż streama.
To nie wiem, się stresuję, ale dobra. A w sumie nie stres.
Siema, dzisiaj walimy się nawzajem, znaczy co?
No dobra, cicho bądź. Jak przechodzimy grę.
A?
A wcześniej nagrałem, jak zabijaliśmy Teslę, zobacz. Good is coming, Nikola Tesla is coming.
Ten do
Co? Coś mówisz?
Ale mnie słychać.
Dobra, nieważne. U mnie słychać. Ej, już dzień jest. Prawie dzień jest. A dać ammo tutaj do tureta? No nie, no co ty zrobiłeś? Daj ammo do tureta. Halo.
Czekaj.
No już jest dzień! Lecimy. Jeszcze tylko 10 kilometrów i będziemy w Meksyku.
10?
Tak?
Ano?
10. My mamy dopiero 70.
No.
To po prostu co ty wcześniej gadałeś? O, skipujemy wszystko, skipujemy wszystko.
No.
Twój dym zasłania mi, gdzie lecimy. O kurde, ale duże, ale duża wioska, ale skipujemy, skipujemy.
Jak? Co jest?
Dobra, skipujemy. Żadne co jest, tylko skipujemy.
No jedź! No nie idziemy tu.
Glitcha mam!
Co się stało?
Ej, jedź, jedź!
Gdzie ty?
No idź jechać!
Nie mogę! Ej, co się stało?
Nie, mu, nie! Nie!
Co się stało? A, wiem, co utknęło. Widzisz to? Tego mojego tureta? To się zahaczyło.
Ej, bo te zombiaki wchodzą w miejscu.
No patrz, to się zahaczyło, no. Ja pierdzielę. Weź wejdź tu i teraz jedź.
O! Ale dostałem zawału.
Ej, teraz znowu się zatrzymało?
Ej, dalej!
Poczekaj. To też się zahaczyło, to też się zahaczyło. Chłopie, ja mam milion IQ jedyny? Serio, ja muszę tak pomyśleć? Jestem... Ja pierdzielę, <laughs> ale stres.
Dosłownie takie miałem, what the fuck?
Ej, ja zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się, bo muszę wejść na tureta.
XD. Ja już myślałem, że nam mi korki wywaliło.
Dobra, jedź. <laughs> Co ci wywaliło?
Aha.
Dawaj, jedź szybciej, no.
To uczucie, kiedy rozjechasz konia.
Co?
<laughs> Rozjedziesz, sorry.
<laughs>
Co?
Best feeling, prosto z fanem. <laughs>
<laughs> XD.
A co on mówi? Best feeling prosto z moim fanem? O to mi bardziej chodzi.
No.
Ej, weź!
Feeling? Pozdro z fanem?
Najlepszy
Ale ja słyszę, jakby to on mówił best feeling, pozdro z fanem.
z fanem, z Syfy Any M.
No wiem. No wiem, ale ja słyszę pozdro z fonem.
Że on pozdrawia z fanem chyba, o to mu chodzi. Ej, co to tyle domków jest obok siebie?
Wiem.
What the fuck? Ej, który kilometr mamy?
79.
Moje myśli mówiły dobrze. Ej, w ogóle co to jest tyle domków teraz?
Nie wiem. Lepiej zatankować do końca, bo nie wiadomo, co się stanie.
Dawaj Bela weź. Ile mamy procent? Mało.
Dobra, chodź.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. A dobra. Ej, ja muszę wejść na tureta, no! Ja pierdzielę, nigdy mi nie dasz wejść. No już, jedź. Szeryf jest słabo.
O Jezu! Nie, tak na serio jeszcze 3 kilometry, ale się cykam.
Ej, już coś jest!
Widzę. Poczekaj, ale nie dawaj od razu dźwigni.
Tak, to.
Bo tutaj można jeszcze coś chyba kupić. A nie!
Dead jeden.
Dawaj!
Dobra, schodzę.
Lejemy ich!
O kurde.
Ale one biją.
Mam mało HP? Muszę się uleczyć chyba. <laughs>
Zastrzelaj tych, co strzelają z... wiesz.
Wiesz, no to zastrzeliłem ich. Ej, to jest! Udało nam się już. O! Nice! Ile ten shotgun ma ammo? Jechać? Już mam jechać.
Robię to!
Dawaj! <laughs> Ej, ja myślałam, że to będzie trudniejsze. One! Win!
Myślałem, że będę z Teslą walczyć.
Ale że co teraz? Tak?
A my musimy 3 minuty jeszcze poczekać!
Na co?
O nie, chodź, chodź, szybko, chodź, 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 ze mną, chodź!
Co?
Bo to odpada teraz.
Ale co odpada?
Znaczy opada ten. To duże, wiesz.
Tak.
No.
A takie prawdziwe 3 minuty? Ej, weź krucyfiksa, no krucyfiks.
Chodź, wejdź na ten dom. Na dom chodź.
Krucyfiks. Czemu zeszłeś z tego domu?
Dobra, biorę.
O!
No, idę.
Dostałem.
Mam.
Koledzy Meksykanie po ten.
O nie, Tesla będzie, fuck.
Serio? Tesla?
No będzie chyba.
Jeszcze tylko ten, jeszcze tylko 3 minuty. Ej, pamiętaj, bo tu są pioruny, uważaj.
Dostałem.
Meksykanie, pogodzimy się jakoś. My weźmiemy wygraną, a wy nas zabijecie, tak? Weźmiemy wygraną i was będziecie mogli nas już zabić później, tak?
Ale się cykam, że mi zaraz piorun dupnie.
Właśnie też. Ale masz kask, zapomniałeś?
Ale to tak nie działa. Na dole jest, kurde, i on mi zadał.
Za nami nie ma? Nie ma. Dobra, zabiłem. Ej, skąd on strzela? Ze ściany.
What the fuck?
Minuta prawie, minuta prawie.
Dobra, luzik.
Czemu nie zostaliśmy w statku naszym?
Chodź.
Co oni w tych domach mają? O chłopie, wiesz, co oni w tych domach mają?
Chodź, zejdź. Nikola, Tesla!
Masz coś? O nie!
Dostaję.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj, chodź tu, chodź tu. Dobra.
Fucking Tesla. Chuj ci w dupę.
O nie! Ej, mogę cię!
Debil!
Tak, mogę cię rewajwować!
<laughs>
Mogę cię rewajwować! No czemu ty?
Czemu mi poszłeś pod oczy?
Co, nie mogę cię rewajwować? Nie!
To jest twoja wina!
Ja pierdzielę. Ej, spróbuj mnie zrewajwować.
No ale to jest twoja wina, no poszłeś mi pod ryja, no.
<gasps>
Dobra, to chodź do lobby, kupujemy wampira, ja pierdzielę, człowieku.
Sorry. Ja mam 32 T.